Szczęść Boże, witajcie. Pierwsza niedziela Adwentu. Zrobiłem taki mały eksperyment modląc się tym słowem dzisiejszym. Zacząłem się zastanawiać nad tym, jakie były moje komentarze czy teksty na pierwszą niedzielę Adwentu w poprzednich latach, bo kwestia gotowości na przyjście Pana bardzo mocno mnie znowu dotknęła w tym tekście. No i kiedy posłuchałem od 2013 roku, to. Każdy z tych komentarzy czy tekstów dotyczących pierwszej niedzieli adwentu dotyczył gotowości. Myślę sobie tak, panie Boże, ile jeszcze, nie? Przypowiedź o figowcu mówi, że panie na rok jeszcze obkopie, może coś wyrośnie. A tutaj lata mijają, 6 lat do 2013 roku. Gdyby się cofnąć jeszcze w przeszłość, to. Można by powiedzieć, że od jakiejś świadomości grzechu to już minęło 30, a ja ciągle nieprzygotowany. Ciągle ta gotowość budzi we mnie emocje, ciągle mówię sobie, panie Jezu, jeszcze nie teraz, jeszcze obkop mnie na kolejny rok, jeszcze, jeszcze mnie obóż nawozem. Może wreszcie wydam jakiś owoc. Nie chcę, żeby to pesymistycznie wybrzmiewało. Raczej, żebyśmy dzisiaj w tę pierwszą niedzielę adwentu rzeczywiście wchodząc w ten adwent wykorzystali to, co on niesie w pierwszej części z sobą, czyli to przygotowanie, gotowość na przyjście Pana, byśmy nad tym refleksję poczynili. Bo chyba patrząc choćby na te komentarze od lat, takiej refleksji nigdy za mało. No i, kochani, rzecz jasna, jutro startujemy z pierwszym odcinkiem adwentowych rekolekcji, które głosimy z ojcem Michałem Leganem o kobietach starego testamentu, które zapowiadały Maryję, więc mam nadzieję do zobaczenia.